Serdecznie, z tej strony Kamstar i w tym materiale pokażę wam kolejne wyzwanko. Tym razem mamy tutaj zniszcz motorówki i co ciekawe, odcinek jest nagrywany na live'ie, także pozdrowienia tutaj macie od YouTube'a, bo właśnie 120 osób ogląda, jak robimy wyzwanka, także zapraszam oczywiście jeszcze na live'a, prawdopodobnie teraz trwa, no i zajmiemy się tym zadankiem. Tutaj musimy zniszczyć motorówki i dokładnie chodzi o te motorówki. Na początku właśnie zastanawiałem się, czy chodzi o jakieś inne motorówki, typu właśnie na przykład na skalistych skarpach takie właśnie motorówki typu do łowienia ryb, czy właśnie są to zwykłe, ale okazało się, że zwykłe. Musimy po prostu je zniszczyć i obojętnie jak je niszczymy. Możemy oczywiście niszczyć je kilofem, aczkolwiek jest to nieopłacalne. Dlaczego? Dlatego, że patrzcie, jak uderzymy pod wejścia, to ta łódka nam odpływa. Dlatego najlepszym pomysłem, żeby zniszczyć tutaj te motorówki, jest po prostu niszczenie jakimś karabinem. Najpierw weźmiemy sobie SMG jakiegoś, MX czy coś w tym stylu i wtedy zrobicie to najszybciej. W tym momencie właśnie pokażę wam, jak szybko można zniszczyć sobie taką motorówkę AK. Ona ma 800 życia, więc jest naprawdę szybko i tak naprawdę jak zobaczycie, praktycznie na jeden magazynek schodzi taka motorówka. I w tym momencie, jak zobaczycie, zaliczyło mi. Mamy zniszcz motorówki 2 tutaj na 3. Jeszcze sobie zniszczymy jedną, także zaraz oczywiście pokażę wam, że zalicza. No i pokażę wam też zaraz, gdzie dokładnie te motorówki znajdziemy w większej troszeczkę ilości. Tutaj bardzo dużo pozdrowień macie jak coś od czatu. No i ja jeszcze przypomnę tylko o zostawieniu subika, łapeczki w górę, jak wam pomogłem i oczywiście wpisaniu kodu SayKamstar, który jest na ekranie. Wtedy z każdym zakupem wspieracie mój kanał w rozwoju. Dobra, niszczymy sobie kolejną motorówkę. Ja sobie tutaj odprowadziłem je troszeczkę też i będziemy mieli całe zadanie wykonane. Jak widzicie, zniszczyłem i mamy 3 na 3 zrobione 20 tysięcy expa, także zadanie jest w pełni wykonane. Jest, jak widzicie, ono mega, mega proste, także naprawdę warto sobie je wykonać. Jest to zadanie etapowe, także musimy je zrobić, żeby odblokować kolejny etap. Dobra, a teraz gdzie te łódki znajdziemy, żeby to szybko zrobić? Już wam pokazuję. Ja polecam polecieć na paskudną przystań i w tym miejscu, gdzie mamy takie wyciągi, tutaj znajdują się około 3 łódki, plus tutaj jest jeszcze jedna. Jest to właśnie fajne i do tego, że możemy zrobić od razu to zadanie. No i jest to naprawdę mega proste. Wtedy kolejnym fajnym miejscem jest właśnie to miejsce, na którym ja się teraz znajduję, gdyż tutaj też znajdziemy właśnie nam 2-3 łódeczki. O, w tym miejscu. A tutaj właśnie mało osób wie o tym miejscu, że tutaj są łódki, jakby też warto sobie skorzystać. Kolejnym miejscem fajnym na niszczenie łódek jest Potne Piaski i to wybrzeże. Dlaczego? Dlatego, że tutaj na Potnych mamy o, w tym miejscu łódkę najczęściej, a tutaj na wybrzeżu mamy przeważnie dwie łódeczki przy takim domku drewnianym, także też można sobie z tego skorzystać. No i ewentualnie można jeszcze na rekinie skorzystać z łódeczki, jednak tam już tak mega nie polecam, no bo jest chyba nie za dużo tam tych łódek. Najwięcej łódek właśnie z tego co wiem znajduje się na tej paskudnej przystani. No ja sobie właśnie tutaj robiłem to zadanko, także naprawdę mega, mega chillowo można zrobić, dokładnie to miejsce wam pokazuję i tutaj na chillku to zrobicie. Także jak coś, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał i wam się przydał. No i tutaj jeszcze raz pozdrawiam wszystkich właśnie, którzy to oglądają od czatu, bo cały czat spami tutaj pozdro YouTube. Także ja bardzo dziękuję za uwagę, to było na tyle w tym odcinku, dzięki za uwagę, następnego, trzymajcie się, cześć!